Staropolskie przysłowie mówi: prawdziwych przyjaciół poznaje się w Biedrze. Sieć tych sklepów pochodzi właśnie z Portugalii. Chociaż wiele osób, zwłaszcza starszych, uważa, że Biedronka to marka polska. Nie ma się jednak co śmiać, gdyż początkowo faktycznie tak było. Pierwszy sklep otwarto w 1995 roku w Poznaniu, ale już 2 lata później sieć została sprzedana koncernowi Jeronimo Martins. Biedronka znana jest z niskich cen, o ile są prawidłowe, dystrybucji najmodniejszych torebek uwielbianych przez polskich turystów wyjeżdżających za granicę oraz wojny cenowej ze swoim największym konkurentem, Lidlem.
Kajak od tyłu to nadal jest kajak. Za to Biedronka od tyłu jest
W sumie to smutne, że w naszym kraju największymi sieciami handlowymi są koncerny zagraniczne. Lidl, Aldi, Kaufland.
Pan jest niemieckim agentem.
Biedra może i ma zawalone paletami alejki, ale przynajmniej jest otwarta tylko jedna kasa. Może i zakupy w Biedronce to Runmageddon, ale przynajmniej kasy samoobsługowe często się zacinają. Szkoda tylko, że Biedronka nie ma poczucia humoru i pozwała człowieka za mema. Jakub Biel sparodiował reklamę Biedronki. Więcej palet w alejkach niż otwartych kas. Został jednak wezwany przez prawników Biedronki do usunięcia grafik, argumentując to naruszeniem praw autorskich.
Plastikowa Biedronko.
Jeśli boli Was krytyka, to może po prostu sprzątnijcie alejki, a nie memy i posty na ten temat.